To było. A, Melinium, tego nie pomalujesz. A, Melinium, tego nie pomalujesz.
My się już chyba widzieliśmy.
No, widzieliśmy, widzieliśmy. Tylko kolega mnie zostawił.
Czemu? Czemu masz sukienkę?
No, bo lubię nosić sukienki. Co to jest?
A, dobrze, dobrze.
Co to było?
Co?
Tutaj coś przelatywało. O, tutaj! Co?
Ale co ty gonisz?
Tutaj coś było. No, lustro tu jest! No dobra. Nie wiem. Eksperyment społeczny to jest chyba jakiś. Że udajecie, że ja mam schizofrenię i pytacie, o co chodzi. No, lampa!
I przysięgam ci, że jestem sama.
O, toster! No, ucieka! No, o co tu chodzi? Dobra. Schizofrenia atakuje za mocno. Teraz nie wiem, Blender wszedł do garażu.
Wziąłeś dzisiaj leki?
Nie, tak, bo ja muszę tu patrzeć.
Wziąłeś leki dzisiaj?
O co chodzi? Co? Powiedz jeszcze raz.
Wziąłeś dzisiaj leki na schizofrenię?
Nie wziąłem. No krzesło tu było teraz! No krzesło! Dobra. No książka tam była. Ty nie widzisz nic. Tak?
No, no nie widzę nic. Nie wiem, o co chodzi.
No nie. No jak nie?
No nie wiem, o co chodzi.
Krzak tutaj był!
Gdzie?
Ja ci mogę nawet na Discordzie dodać i ci pokazać klipa. Bo mam klipa nawet. Jak tu przelatowują rzeczy. To krzesło tu było! Co to jest? Nie wiem, ten tam jest jakiś nawiedzony. Ja idę. Ja idę na dwór, bo ja się boję trochę. No co to jest? Co to jest? To jest lampa jakaś!
Ale co?
To lampa była jakaś!
Ale co?
Nie, dobra, ja biorę kajdanki. Jak coś będzie, to ja łapię to. Dobra. Ja ci mogę nawet klipa pokazać, że tutaj coś jest. Że tu coś lata. Tabliczki tu się pojawiły! La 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 la!
Jakie tabliczki?
No.
<laughs> Gdzie?
Nie widzisz tego? Nie, dobra, dodaj mnie na Discorda.
Ale czego? Gdzie?
Dodaj mnie, dodaj mnie. Ja ci pokazuję wszystko. Bo tu jest coś nie tak po prostu.
Jak ty masz? Czekaj, stój, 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 stój. Kacelalt. Dobra.
To jest chore po prostu.
Co to jest?
Czemu krzyczysz? Co się dzieje?
Dobra, to jest schizofrenia. Chyba.
Znowu coś widzisz?
No teraz z radia coś leci. Jakiś la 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 la.
Ale radio jest wyciszone.
Z tego radia, bo wyciszyłem i dalej leci. Dobra, nie chce mi się.
No radio jest wyciszone.
Co? Co to jest? Mam telefon.
Ale co?
No bo to albo coś gra, albo to jakaś lampa lata po całym domu. Czekaj. Daj tu zaraz coś będzie. Dodaj mi, ja ci pokażę klipa. Ja mam na nagraniu, że tu coś lata. Chore to jest po prostu. Widziałem tu shota. Guzik! Guzik!
Gdzie? Co ty gonisz?
Dobra, to był jakiś guzik. Dobra. Widzę cię. No to jest tabliczka, widzę cię dosłownie. Co to jest? Lustro! Tam jest lustro dosłownie. Nie, dobra. To jest chore już. No to był! To był but! Dodaj mnie! Dodaj mnie, ja ci to pokazuję wszystko, bo ja już nie wiem, o co tu chodzi. To nie jest schizofrenia, bo kolega mi mówi, że on też to widzi.
Dobra, czekaj.
Kolega mi mówi, że on też to widzi.
A to... Ale to gadasz z kolegą, czy co?
No gadam. Bo grałem z nim wcześniej, ale musiał teraz co innego robi. Zobacz, widzisz to?
A.
Hindus.
Ale co?
No bo ja mu pokazuję na streamie, że tu coś jest. Dobra, jeśli tu jesteś, to pokaż się. Duchu. Krwawa Mary, krwawa Mary, krwawa Mary, czy coś. Chyba już tego nie ma. Ale I pray on God, że tu coś było. Ja szukam tego czegoś.
Chyba że już ta istota stąd poszła. Tak też może być.
Jaka istota?
Ale tu coś było.
O co chodzi?
No tu było coś! No tu... Ej, tu był jakiś efekt teraz. Jakby ognia, czy coś takiego. Co tu jest? No, dobra. Nie wiem już, czy to jest Bóg? Nie, dobra, to coś jest. To coś jest! Nie, coś w ścianie grasuje. No lampa! Dobra. Chore. To jest chore po prostu, co tu się dzieje. Widzę cię. Dobra. Nie wiem, chyba to są jakieś egzorcyzmy w Roblox. Już mi się ta gra podoba. Dobra. Duchu, przekaż jakąś informację tu mam. Jeśli tu jesteś, objaw się, objaw się, jeśli tu jesteś. Duchu, jeśli tu jesteś, objaw się. Kolejna tabliczka, no!
I co na niej pisze? Co na niej pisze?
Zakułem kogoś! Zakułem kogoś! Zakułem kogoś! Zobacz, mam napis! You're under arrest! Tu ktoś jest! Tu ktoś jest! Dobra, zakułem kogoś! No mam! Znowu mam! Znowu mam! Kogoś! Tu ktoś jest! Dobra, co tu się dzieje? Znowu! Ty widzisz, nie? Że ja kogoś łapię w kajdanki cały czas.
No ale to pewnie Bóg jest. Jakiś Bóg.
No to nie może być Bóg, jak ona tabliczki pisze. Będziesz dobrze spał. Dobra, duchu, jak ty to robisz w ogóle? Chłopie. Że ona tego nie widzi, a ja to... No lustro!
Gdzie?
No, nie ma już. Dodaj na tego Discorda, serio, dodaj na tego Discorda, ja ci pokazuję wszystko. Puszczam ci streama i będziesz miała dowody, że tu serio coś jest.
Stary, ty masz schizofrenię.
Oj, nie, ty. Nie mam schizofrenii!
<laughs> Masz.
Nie mam! Tu coś jest! Znowu coś złapałem. No lampa! Lampa tu jest!
Gdzie?
No nie ma już jej, bo ona się pojawia na chwilę i znika od razu, jak ją gonię. Teraz tu coś pójdzie. Teraz tu coś będzie. Nie, tu nic nie ma. No guzik! Nie ty! Chodź tu!
Dodaj mnie na tego Discorda, bo teraz ty mnie masz jakiegoś debila, ale tu serio, tutaj coś jest. Tu coś grasuje.
No nie mogę cię dodać do Discorda.
Możesz, możesz.
No nie mogę.
Możesz, możesz. No, tu jest lampa teraz. I zniknęła. Czyli to znaczy, że to się teraz przemienia w inną lampę. No i teraz tutaj jest. No i teraz to jest książka. No krzesło tam teraz było.
Chodź, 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 chodź. Usiądźmy na spokojnie. Usiądźmy na spokojnie.
Okej, okej, okej.
Głęboki wdech, wydech. Na spokojnie. Wszystko jest dobrze.
Chyba że ty sobie ze mnie jaja robisz i to ty to robisz. No tu jest lampa teraz. Nie wiem.
Ja nic nie robię, przysięgam ci. Ja nawet nie umiem.
Wzywaj egzorcystę. Wzywaj egzorcystę, ci mówię. No, dobra! Teraz to widziałaś, że światło się zapala i gasi.
Nie no, jest zapalone cały czas.
No zobacz!
No patrzę i jest zapalone cały czas.
Jest gaszone teraz. Słyszę kroki.
Zapalone.
Dobra. Ej, nie wiem, co tu się dzieje z tą grą. Teraz drzwi się otwierają jakby. No, serio nie widzisz tego, że nawet drzwi się otwierają? Dobra.
No nie, no zamknięte są.
Nie, ja mam dosyć. Ja mam dosyć. O co tu chodzi? Dobra, włączę ognisko. Na wszelki wypadek. No, zgasił. Dobra, zapalam światło wszędzie. No dobra, teraz musiało ci się zgasić. No, i zobacz, ognisko.
No,
Zaraz gaśnie. Czy coś. No zobacz, światło znika i się pojawia.
jest zapalone.
Dobra, nie, to ty, nie, ty mi to manisz. Nie wierzę w to. Co tu się dzieje? Jak ty to robisz, człowieku?
Na pewno wszystko dobrze.
Wszystko ze mną dobrze! Tu coś jest!
Tu nic nie ma.
No jak nie ma, jak jest?
Ej, dobra, jakbym teraz grał to na przykład o 2:00 w nocy i bym takie coś słyszał, to bym dosłownie bał się spać. Skąd ta muzyka leci? Nie, ja to klipuję wszystko, ja to wszystko klipuję.
Jaka muzyka?
Dobra, nie, ja się chowam pod łóżkiem. Nie, ja do sypialni idę się schować w szafie. Idę się w szafie chować. Nie, światło się tak zapalę, bo ja się cykam trochę. Co tu się... Nie, dobra. Jakby teraz za oknem coś było, na przykład to ja bym już padł żywcem. To jest chore. Tylko nie skipuj mnie na razie, bo ja chcę z tym duchem sobie siedzieć. No to coś jest! Efekt tu jest.
Gdzie? Za oknem?
No, nie, tu w ścianie był jakiś efekt taki czerwony. Nie, nie wierzę, że ty tego nie widzisz po prostu.
No ja nic nie widzę. Ty jesteś jakiś chory.
Nie jestem chory. Jestem zdrowy. Krzesło! Za tobą! To tam jest krzesło.
Gdzie?
<laughs> Co tu się dzieje? <laughs> Dobra, to jest niesamowite, nie? Czemu akurat jak streama nie mam, to takie rzeczy się dzieją. Dobra, i teraz drzwi się zamknęły. Jakie te drzwi są u ciebie teraz? Otwarte czy zamknięte?
Zamknięte.
No właśnie, a były otwarte jeszcze. Tam coś było. Coś jest. Lustro! Dobra, nie. Ta gra jest powalona. Dobra, jeszcze rzeczy są jakieś. Okej, rozumiem, ale żeby, nie wiem, muzyka leciała z nieba jakaś chora. To już jest w ogóle powalone. Ale czekaj, nie masz nikogo w party, tak? Nie masz nikogo u siebie w party, czy masz?
No nie mam nikogo. No ja jestem sama.
Nie wiem. Czekaj, ja może zgaszę światło i wtedy coś się pojawi. Dobra, nie.
Tu lampy się da w ogóle zapalać? Tej lampy się nawet zapalać nie da. Co jak on ją zapala? A, tu się da, dobra, to jest guziczek. Zakułem kogoś! No zobacz, mam napis, you're under arrest! Kogoś zakułem!
Ja nic nie widzę.
No ale coś zakułem, no. Chyba widzisz, że kogoś zakułem. Mam napis nawet.
No, no, no nie.
No, teraz nie, no ale wcześniej miałem. Dobra, nie, ty ze mną lecisz w jakieś jaja chyba. W konia ze mną lecisz. Chodź tu, tym koszem na śmieci. Dobra, się chowam w garażu. Tam będzie najbezpieczniej. Dobra, możesz już mówić, że to prank, nie?
Ale ja ci przysięgam, że ja o niczym nie wiem.
No znowu kogoś zakułem, zobacz! Napis jest you're under arrest.
Nie ma żadnego napisu.
Zobacz, drzwi się teraz otworzyły. Drzwi się teraz otwierają. Otworzyły się. No zamykają się teraz.
Ty je otworzyłeś.
O co tu chodzi? Dobra, ale nie mam... Dobra, niech on coś napisze na tabliczce. Ja chcę, żeby on coś napisał. Ale czuję się zaszczycony, że ze wszystkich osób wziął mnie akurat. To zaszczyt. Z 50 osób wziął mnie akurat. To fajnie, super. Cieszę się z tego faktu.
Żeby cię opętać? Żeby cię opętać?
Tak. Tak, ja się cieszę. Tu nic nie ma. Czy w domu coś jest? Mm-mm. O! Dobra! Jasiu! Jan Pry! Jan Pry! Mam jego nick! Mam jego nick! Jasiu! Jasiu! 19 tysięcy minut ma. 19 tysięcy minut. Wykryłem go. Bo zobacz, jak najedziesz na tabliczkę, to jest Jan Pry.